Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na nowej playliście, czyli Hearthstone League of Explorers. Zamykamy listę TGT. Będą teraz nowe karty, więc nowa playlista i nowe deki. Zaczynamy od zabawy i rozrywki. Dołącz do Ligi Odkrywców, już jesteśmy po Lidze Odkrywców. Przed nami pierwsze karty, więc pierwsze zabawy. Dawno niewidziane na tym kanale Warlock. Mało gram Warlockiem, bo już jest złoty, ma 500 winów, to już nie mam takiego parcia na granie nim, ale skoro doszły nowe karciochy, które bardzo chętnie przetestuję, czyli Reno Jackson, Skarabeusz i Mroczny Handlarz dla Warlocka, no nie ma lepszej okazji niż ta, by zagrać Warlockiem. Żeby mieć Reno, to wrzucamy sobie po jednej karcie do deku. Nie będziemy ryzykować, że nagle coś tam jeszcze są dwie. Generalnie jeszcze nie miałem czasu sprawdzić, czy Reno leczy i w tym momencie, kiedy wystawiamy go na stół, ma być w pozostałym deku po jednej karcie, czy w ogóle dek ma zawierać cały po jednej karcie. W każdym bądź razie trudno będzie to bez testów stwierdzić, a niestety jest jeden minus. Reno Jackson nie świeci na żółto, jeżeli jest aktywny, czyli rzucamy go ryzykując. Jeżeli faktycznie będzie tak, że pozostałe karty w deku muszą być po jednej, to będziecie musieli albo korzystać naprawdę wszyscy już z deck trackera, albo naprawdę pamiętać, czy tam przypadkiem jeszcze nie ma dwóch Argusów, tak? Ja tutaj pozbierałem trochę różnych kart z Warlocka. Jeden nadmiar mocy, jeden śmiertelny wir, wędrowiec pustki, zombiak, bomba cieni, wrzuciłem Skarabeusza, a co jest nową kartą, niech sobie będzie. Tym bardziej, że może jakąś trójeczkę nam dodać do mana curve. Mamy mrocznego handlarza, który nam doda jedyneczkę następną, sowę, owcę, jakiś removal, gniew demona removal, Big Game Hunter, szef chochlików, Mind Control Tech jakby się źle działo, trochę heala, chochlikoza. Generalnie wszystkiego po trochu, trochę z Demonlocka, trochę z Zoloka, w zasadzie niewiele z Zoloka. A mamy trochę late game'u, czyli Sylwanę, Boomaraga, Jaraxxusa, który głównie tutaj będzie służył nam, nie mamy jak wystawić go na stół, więc nie ma sensu grania moim zdaniem Herolda Pustki jednego, jeżeli mamy tylko Jaraxxusa, trzeba by było wstawić jeszcze Malganisa jednego, jednego Strażnika Zagłady.
Trzeba by było wstawić. A tu już nie mam miejsca na takie rzeczy. Poza tym jak jest jeden tylko Herold Pustki, to dużo trudniej go utrafić. I jeden ognisty olbrzym, gdyby nam się zdarzyło, to są szanse, że go nawet może i wystawimy. Co jeszcze jest ciekawego? Myślałem o tym, żeby zagrać taką oto kartę, czyli dziarski gorzelnik <laughs> do komba z Reno. Na razie jest wsadzony skarabeusz. Jak skarabeusz okaże się krapem, to wymienię go na dziarskiego gorzelnika i w ósmej turze mamy heala z comebackiem, tak? <laughs> To jest megastyczne, megastyczne combo. No ale zobaczymy. Cykniemy sobie parę gierek. Skrzynkę za piąty ranking mam, więc nie mam jakiejś presji na to, żeby cisnąć na legendę, nie wiadomo po co. Więc czas na zabawę. I zabawę czas rozpocząć. Niech Reno Jackson prowadzi. Te karty z early game'u powinny nam pozwolić też trochę tam pozadawać obrażeń. Zastanawiałem się, czy ten Reno na przykład, czy tutaj late game'em nie powinny być jakieś malygosy do wykończenia, ale zobaczymy.
Kontra! Jaina!
Prosisz się o lanie.
Moja dusza będzie moja!
Twoja dusza będzie moja. Zostawimy sobie tylko szefa chochlików. O! Mamy fajną dwójeczkę. Już nas tutaj żmi many przyciska. O, a my sobie zagramy wędrowca pustki. Sprawdzimy, czy ma Frostbolta. W drugiej turze zagramy to, w trzeciej to.
Już ja im pokażę.
Nie ma Frostbolta, okej. Skoro pan nie ma Frostbolta, to my może sobie zrobimy draki z pana trochę, co?
Jak rozkażesz.
Zróbmy sobie trochę draki z tego pana. <laughs>
Kiedyś będę taka jak ty.
Co jeszcze? Lustrane? Nie. No dobra, stronnik za dwie many, 2 na 2 jest idealnym stronnikiem, żeby oddać go na kopii.
Kupujesz czy sprzedajesz?
Co sobie weźmiemy? Removala.
Czy ten removal jest nam potrzebny? Nakręcany gnom nie bardzo. Może nadmiar mocy drugi.
Kupujesz czy sprzedajesz?
<laughs> Kupujesz czy sprzedajesz? Ani nie kupuję, ani nie sprzedaję. Nadmiar mocy nam się fajnie skombi z cienistym płomieniem, jeżeli będziemy coś mieli na stole. No, pan też już po przygodzie z zapomnianą pochodnią nas tutaj haltuje. A my co mamy do zagrania? Możemy za 5 many cyknąć Medibota, ale to jest za wcześnie. Zagrajmy sobie takiego szefa chochlików i potencjalnie w przyszłej kolejce, jakby się go nie udało mu zabić i szczyścić, mamy nadmiar z płomieniem. Pytanie, czy to nie jest counter spell?
Duchy są.
Nie no, Vol'jin z portalu jest bardzo fajną opcją. Naprawdę. Naprawdę bombastic. Nie jest to druga kopia. Niestety. Więc jeżeli to jest counter spell, to trochę nam może pokrzyżować plany. On sobie czyści tu. Mamy Reno Jacksona, więc za bardzo się nie boimy o to, że szybko zginiemy. Przydałby się jakiś stronnik. No dobra, to teraz tak zróbmy. Zabijemy najpierw to, gdyby to była jakaś kukła. Nie, jest counter spell. To zabijemy sobie to. I gramy tak. W następnej turze możemy sobie za 7.
Potrzebujesz mojej pomocy?
Jeden fireball nie jest to straszne. Pod warunkiem, że... O! Tylko że nie mamy tyle many. Pytanie, czy on ma dwa fireballe, bo jeżeli ma dwa fireballe, to jesteśmy w dupie. Za przeproszeniem. Więc zróbmy tak.
Moje oczy są otwarte.
Jak ma dwa fireballe, to nie żyjemy. <clears throat> Jak nie ma dwóch fireballi, to wystawiamy Reno Jacksona w przyszłej kolejce. I próbujemy coś grać. Jednego ma na pewno. Co dostał z top decku? No kurwa, no zajebiście. No, pomimo całkiem przyzwoitego rozegrania, Niestety pierwszy mecz z Reno Jacksonem okazał się porażką. Co zrobić, jeżeli przeciwnik ma wszystko? Nic nie zrobimy. Nic z tym nie zrobimy, bo wtedy co się dzieje? Tak jak widzicie.
Zwycięstwo albo śmierć!
W każdej turze po kolei wszystko, co mu było potrzebne, miał. Reno na razie zostawimy. No, smoka możemy sobie zostawić, bombę cieni na jakiegoś akolitę z bólu. Mamy skarabeusza, mamy handlarza, nie ma problemu. Jakoś sobie damy radę. W związku z tym, że mam parę tych dwójek, to chyba nawet sobie skojnuję handlarza, żeby dobrać kartę za jeden i w drugiej turze mieć to i ewentualnie tą kartę za jeden, w trzeciej turze stąd kartę za 3 <laughs> i smokowca za 4. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale idziemy w to, moi drodzy, idziemy w to. Koinujemy sobie mrocznego handlarza. Kurwa, trochę lipne te karty za jeden. Szczerze mówiąc. To w ogóle odpada. Czy to nam się przyda na Warriora? Nie sądzę. Weźmy tego znachora.
Gotowe.
Chociaż nie jest to cud marzeń, który chciałbym otrzymać. Power Overwhelming tutaj też byłby zdecydowanie lepszy. Ale jak widzicie, w poprzedniej grze fajnie się udało skombić. Power Overwhelming. Mieliśmy owce, no ale nic na to nie poradzimy, że przeciwnik ma no po prostu start Boga i same firebole na łapie, pochodnia, która od razu mu się wtasowała na początek. To o czym tu rozmawiamy? A już była sytuacja prawie opanowana. Gdyby nie miał dwóch fireballi, wystawiłbym Reno Jacksona i miałbym giganta na stole i moglibyśmy walić w papsko ile wlezie. <clears throat> A tak, niestety nic z tego. Jest Reno. Wystawiamy sobie naszego, no tu już trochę lepiej, cień znak Sramas będzie bardzo dobry na wojownika, więc idziemy dalej. Na następną turę mamy cień znak Sramas. Ten stronnik może nie jest jakiś mocny, bo ginie od byle jakiego, w przypadku wojownika byle jakiego wracaj do roboty, czyli okrutnego nadzorcy, ale cień znak Sramas za to dostaliśmy za friko. Trzecią turę, mamy dobrą czwartą turę. Nie ma się czym na razie przejmować. Jeżeli to jest Control Warrior, to trochę gorzej. Chyba pójdzie Bash. Tak jest, pan ma deck legendy, więc jest twardzielem. Gniew demona tu nam się za bardzo nie przyda. Idziemy sobie z naszym Shade'em.
Tutaj Skarabeusz swoją rolę odegrał, dał nam bardzo mocną kartę na Warriora, czyli Shade of Naxxramas. Dopóki jest w Shade'zie, to nic mu nie grozi. Oprócz bójki. My na następną turę sobie zagramy Smokowca, będzie miał 2, 4, 6, 7 życia, więc będzie całkiem mocny. Idzie Death's Bite. Death's Bite nie jest w ogóle grany. W przyszłej turze on będzie mógł zagrać bójkę. Czy to będzie mocny stół na bójkę dla niego? To może być dla niego mocny stół na bójkę. Czy chcemy mu zdjąć Shield Slama? Nie, nie chcemy na razie nic więcej robić. Nie chcemy, bo no idzie Shield Slam pewnie w tego smoka. A nie, idzie pancerz, no okej. Atakujesz? Nie atakujesz. No mój drogi, jeżeli ty nie atakujesz, to ja sobie dobiorę karciochę, mam sówkę. Czy teraz widzę problem w tym, żeby cienia wystawić? Zginie za łatwo od Death's Bite'a, to go zostawmy na razie. Może nie będzie bójki. To jest takie granie trochę siwe, bo jeżeli będzie miał bójkę, to nie mamy żadnej korzyści z tego Shade'a. Jeżeli nie będzie miał bójki, no to w przyszłej turze zaatakujemy i będą szanse, że przynajmniej jeden z tych dwóch stronników tu przeżyje. <clears throat> Ten Reno na razie nam nie grozi, bo to my mamy presję na stole. Więc tutaj na razie nie jest nam potrzebny pan Reno. Na przyszłą turę Sylvanas. Tu generalnie nic innego się do grania nie nadaje. Sludge Belcher jest całkiem dobrą kartą dla nas w tym momencie. Na tyle dobrą, że jesteśmy w stanie... Czy my go chcemy wyciszać? Nie, myślę, że na Yserę zostawimy wyciszenie. Myślę, że możemy spokojnie ujawnić naszego Shade'a, zabić to, podleczyć Shade'a, żeby był poza egzekucją. Dark Bombą w gluta, żeby to było poza egzekucją. Ale wtedy się już w ogóle wystawiamy strasznie na bójkę. Ale on z drugiej strony nie musi mieć tej bójki, więc gramy tak. Wystawiamy już tego Shade'a i jedziemy dalej. Pewnie pójdzie bójka. Ja nigdy nie mam bójek w takich sytuacjach, ale moi przeciwnicy mają zawsze.
Generalnie przydałby się jakiś boom, rak do jakiejś gry. Szatkownik w ogóle nam nie przyszedł, ochydziarz, thaurissan. Bardzo dużo early game'u dostaliśmy, bardzo mało late game'u. W przypadku gry na Warriora to nie jest dobre. Gdybyśmy mieli takie rozdanie kolejkę wcześniej, to byśmy z tym magiem wygrali. On się zastanawia, co zrobić. Myśl, chłopie, myśl. Nie wiesz, na co kompletnie grasz. Dobra, zabijasz to, okej. I pancerz, i co jeszcze? Tyle?
Muszę wybrać.
Czyli w przyszłej kolejce nasz Shade też będzie poza Deathbite'em i to jest dla nas dobra wiadomość. W związku z tym, że nie mamy co grać. O, jest thaurissan na przyszłą kolejkę. 2, 4, 6, 8, 9 kart i musimy niczego się pozbywać. Gramy cały czas wokoło bójki, nic nie dostawiamy. W razie bójki mamy jakieś tam szanse, że coś, co zostanie na stole, przeżyje. Z top decku idzie sowa. No nie jest to dobre. Warrior grający sowę to nie jest dla nas najlepszy wariant.
Niechaj przemówi.
Teraz idzie atak tu, atak w ogóle w twarz, tu egzekucja. Jedną egzekucję mamy z głowy. Pancerz, okej. Hellfire to nie jest coś, co chcielibyśmy zobaczyć. Czyszczenie tego i później za 5 many nie mamy nic do zagrania. Gramy zatem 2, 4, 6, 8, tak jest, na 9 kart. 2, 4, 6, 8, 9, nie dobieramy już nic. Zbyt bogatych kart nie mamy na ręce, żeby je obniżać, ale cóż tam. Sowę z top decku, Warrior z sową, to są jakieś cuda na kiju. Pewnie nasz thaurissan się spotka z Executem, no ale naprawdę nie mam co grać. Reno teraz się nie nadaje. Sylwana na pusty stół, którą może też zegzekutować, jest średnia. Czyżby drugi execute już? Nie, Shield Slam tym razem. Tak jest, Shield Slam. A my dostajemy krab. I to duży krab. 2, 4, 6, 8, 10 kart mamy na ręce i nie mamy co zagrać. Gdzie jest Boom? Gdzie jest Ragnaros? Gdzie jest Jaraxxus nawet?
Tyle możliwości.
2, 4, 6, 8, 10 kart, czyli nie mogę nawet przedrołować nic. No dobra, zróbmy tak. I może przyjdzie boom. Kurwa, przyszedł. Przyszedł boom.
Przyjmij się czas.
Coś musimy grać. Tylko co? To jest strasznie słabe. To wystawiamy na stół po prostu tragedię. To jest...
Czarnoksiężnik.
O kurwa.
Igrasz z magią, której nie jesteś w stanie pojąć.
No i gram, i gram, no co mam zrobić? Muszę igrać. Nie atakował, to ciekawe. To bardzo ciekawe,
Mam bestyjkę na celowniku.
że on tego nie atakował. Można było zagrać Sylwana z Shadow Flame'em. Ale po co mi te tam 3 damage'u? Może warto było, a nieważne. 2, 4, 6, 8, 9 kart. 2, 4, 6, 8, 9 kart. On ma 8 na ręce. To jest stół na bójkę nie bardzo. Jak się pozbyć tego śmiecia, też nie wiem. Nie chciałbym używać nadmiaru mocy na to. 2, 4, 6, 8, 9 kart.
Przyjmij się czas.
Droła nie będzie. Ten stół na presję się nie nadaje. Kurwa mać, pocisk cienia z Nefariana. No dobrze, no dobrze. No dobrze, bum. Ochydziarz. No dobra, ochydziarz też nie jest zły. Skasujemy mu tego badziewiaka. Ile ja mam kart? 2, 4, 6, 8, 9. Dziesiątą sobie dobiorę. Szatkownik w końcu. Gramy sobie dalej. Shield Slam?
Witamy na wielkim
Nie, Justicar. Justicar Trueheart. Zombie, no to jest super karta dla nas w tej chwili. Zombie. O mój Boże. Zombie jest teraz taki mocny. Gdzie są te karty? Boom, Ragnaros, Jaraxxus. Gdzie one są?
Jakich nie ma.
Tyle możliwości.
Włączam mentalny dyslokator TP-130.
Raczej tu pożytku z Mind Control Techa mieć nie będę na Control Woja. No zajebiście. Będę miał zblokowanego olbrzyma. RNG jest zawsze jak zwykle po naszej stronie. Drugi Shield Slam, ok. Została panu jeszcze jedna egzekucja. Wybuchowa owca, no kurwa, to są jakieś kpiny. Jest w końcu boom. O Boże. Po pierwsze nie potrzebuję heala, po drugie nie chcę tej tarczowniczki tutaj. Może to jest słabe na bójkę, ale z drugiej strony zwiększa szanse na przeżycie booma z 20% 4-5, tak, z 20% na 33% w przypadku bójki. Więc zapewne pójdzie Big Game Hunter. My jeszcze mamy Raga z late game'u, zaraz się przewiniemy. Raczej już dociągać nie chcę.
Co teraz?
On ma na pewno jeszcze Brawla, jednego Executa, Big Game Huntera, jakieś koksy inne. No zobaczymy. No te karty na Control Warriora, czy Zombie, czy Wybuchowa Owca raczej nie będą grały. Strasznie długo nam schodzi z Jaraxxusem, bo już od dawna powinniśmy mieć Jaraxxusa na sobie i pompować demony 6-6 na stół, żeby miał presję. Bo reszta z tych kart nie będzie raczej już odgrywała znaczenia. Belcher może odegrać.
Muszę wybrać.
Chłopak się zastanawia, czy odpalić bójkę i co zrobi, jak bójkę wygra boom. Będzie musiał zużyć i bójkę, i Big Game Huntera. Może nie ma jeszcze bójki. I nie ma Big Game Huntera, to by było bardzo zastanawiające. Spasował turę najprawdopodobniej. Tak jest. Spasował turę.
No okej, jeżeli nasz koleżka pasuje turę, to my kasujemy mu pancera. 2, 4, 6, 8. Dobieramy sobie dziewiątą kartę. Dlaczego? Żeby w przyszłej kolejce zagrać ognistego i żeby jak najszybciej móc wskoczyć na... Jak najszybciej móc skoczyć na Jaraxxusa. Dlaczego on klika, a nie gra? Aha. Nie ma opcji na to, żeby poradzić sobie z boomem. No przykro mi. Przykro mi, proszę pana. <clears throat> Spotkał pan deck, który kompletnie jest wyrwany z kosmosu, ale udało się wygrać. Także 1-1 Reno Jacksonem. Jeżeli wam się podobają takie zabawy, w takie kosmiczne deki, to poproszę łapki w górę. Jeżeli będzie więcej łapek niż w przypadku zwykłych jakichś tam rankedów, to dlaczego nie? Dużo teraz kart będzie wychodzić. Będę się starał w każdy czwartek, jak będzie wychodzić nowa przygoda, od razu wrzucać, tak jak teraz, wszystkie filmy od razu hurtem na YouTube'a i następnego dnia już zacząć się bawić nowymi kartami. Na pewno chciałbym tutaj, w tym deku, zobaczyć, zaraz wam powiem co, Liga Odkrywców. Na pewno chciałbym tutaj zobaczyć w tym deku przedziwny posąg. Myślę, że jeden byłby na propsie. <laughs> Także czekam na te posągi, a w tym odcinku dzięki wam serdecznie za uwagę. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę. Zrobimy jeszcze na pewno jakiś odcinek z tego deku, bo śmiesznie się nim gra. Więc trzymajcie się, hejka i pa pa!